Po raz kolejny pokazujemy, że ilość zgłoszonych zespołów, bo po raz kolejny mamy rekordową liczbę drużyn grających w naszych rozgrywkach, pokazuje, że chęć gry i uczestnictwa w tych rozgrywkach piłki nożnej sześciosobowej w naszym mieście jest naprawdę duża. No i te 42 zespoły, które grają w lidze podzielone na trzy ligi, no, robią nam fajną, fajną, że tak powiem, robotę, grając tutaj na tych obiektach sportowych w naszym mieście. No i myślę, że z meczu na mecz te rozgrywki chyba są coraz ciekawsze, a zakończenie tej rundy pokazało, że rywalizacja o tytuł najlepszej drużyny w Ostrowie Wielkopolskim w każdej lidze będzie naprawdę zacięta, dlatego że tam 1-2 punkty jest w tym momencie lidera nad drugim czy trzecim miejscem, więc to pokazuje, jak bardzo wyrównany jest sezon w tym roku.
A poziom sportowy też się podnosi?
Zdecydowanie. Z roku na rok widzimy, że progres zawodników, przygotowanie ich tak naprawdę do tych rozgrywek jest coraz większe, coraz większe zaangażowanie, więc tak naprawdę te amatorskie rozgrywki, można powiedzieć, że przechodzą już w ten punkt taki półprofesjonalny rozgrywek sześcioosobowej, co nas cieszy, bo też do tego dążymy, żeby te rozgrywki były z roku na rok coraz ciekawsze. No i o to nam wszystkim chodzi, żeby oni się dobrze bawili, a my przy tej okazji, żebyśmy mogli ten poziom sportowy podnosić nie tylko na naszej poprzeczce, tak, w Ostrowie Wielkopolskim, tylko też na Mistrzostwach Polski, na które nasi zawodnicy jadą. No mamy też Kamila Kucharskiego, tak, trzeba o nim wspomnieć, bo to jest zawodnik utalentowany, który znalazł się w kadrze reprezentacji Polski w piłce nożnej sześciosobowej, wicemistrzowie świata, więc pokazujemy, że tą perełkę w takim mieście małym jak Ostrów Wielkopolski również mamy.